Czy wy wiecie, że jesteście świątynią, świątynią, w której mieszka Święty Duch, świątynią, w której mieszka Święty Duch? Bracia i siostry, spełniajmy wolę Ojca, który powołał nas, abyśmy żyli i abyśmy gorliwie się starali o cnotę. Odrzućmy wady, które kroczą jakby na czele naszych występków. Unikajmy bezbożności, aby nas zło nie pochłonęło. Jeśli dołożymy starania, by pełnić dobro, towarzyszyć nam będzie pokój. Witajcie, bracia i siostry w Jezusie Chrystusie. Niech będzie pochwalony Ojciec Niebieski, Jezus Chrystus i Duch Święty, teraz i zawsze. Bracia i siostry, z miłością w sercu módlmy się. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Chrystus, będąc odblaskiem chwały Ojca, oświeca nas swoim słowem. Wzywajmy Go z miłością i wołajmy. Wysłuchaj nas, Panie, Królu wiecznej chwały. Błogosławiony jesteś, Panie, który nam dajesz początek i wzrost wiary. Ty nas wezwałeś z ciemności do swojego przedziwnego światła. Wysłuchaj nas, Panie, Królu wiecznej chwały. Ty otwierałeś oczy niewidomych i słuch przywracałeś głuchym. Zaradź naszemu niedowiarstwu. Wysłuchaj nas, Panie, Królu wiecznej chwały. Spraw, abyśmy zawsze trwali w Twojej miłości. Wysłuchaj nas, Panie, Królu wiecznej chwały. Pozwól nam stawić opór pokusom i wytrwać w utrapieniach, a w powodzeniu składać Tobie dzięki. Wysłuchaj nas, Panie, Królu wiecznej chwały.
Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw od złego. Amen. Bracie, siostro, niech Twoje serce znajdzie pociechę w Bogu. Niech Bóg chroni Ciebie i Twoją rodzinę. Niech wiara Twoja nie ustaje. Zostań z Bogiem, z miłosiernym Jezusem i Duchem Świętym. Serce miej miłością wypełnione. Bóg zapłać za wysłuchanie i wspólną modlitwę. Niech Ci Bóg wynagrodzi Twoje dobre serce. Niech miłość Jezusa prowadzi nas przez życie. Zostań z Ojcem Niebieskim, Jezusem Chrystusem i Duchem Świętym. Szczęść Boże. Czy wy wiecie, że jesteście świątynią, świątynią, w której mieszka Święty Duch, świątynią, w której mieszka Święty Duch, pełni mocy, wdzięczności i chwały, świątynią, w której mieszka Święty Duch, świątynią, w której mieszka Święty Duch.
Czy pójdziesz z nami? Do Boga wyruszamy, miłością gnani do Jego bram. Czy pójdziesz z nami do Jego bram? Do Boga wyruszamy, miłością gnani. Czy pójdziesz z nami do Jego bram, miłością gnani? Czy pójdziesz z nami? Do Boga wyruszamy, miłością gnani do Jego bram. Czy pójdziesz z nami do Jego bram, miłością gnani? Czy pójdziesz z nami? Miłością gnani do Jego bram. Czy pójdziesz z nami? Do Boga wyruszamy.